Jedziemy na wystawki. Już to raz jeździłem. Specjalnie wróciłem, aby pokazać ciężki dębowy stół. Nie mogę go podnieść nawet. I takie szafki stare, zabytkowe. Gościu mówił, że po dziadku zostało. A ogólnie sporo rzeczy, tylko że czegoś dobrego słabo. Dzisiejsze znaleziska. Cały samochód tego wszystkiego. Zaczęliśmy już przebierać, ale bateria pada. To jutro to ogarnię. Zrobię filmik, co to znalazłem. Jest tam laptop, wieża i różnego rodzaju pierdoły. Sporo jakichś kabli. Taki telefon Sony Xperia, zegarek, bateria do wymiany, brelok. Dzisiejsze znalezisko. <clears throat> Taki mikser. W sumie zabawkowy, ale myślę, że będzie pracował. Dobra, wieża. Tu klawiatury. Tu mamy radio samochodowe. Tam jakieś zabawki. Maszyna do szycia. Sporo różnego rodzaju drobiazgów. Kasety. Atlas świata. Mam takich dwa. Jakiś przyrząd do treningu. Taki gramofon. No, w ciężkim stanie, ale może coś z niego wyciągnę.
I chcę pokazać taką, takie talerze. Jakaś tam sygnatura jest. Podobno, że polskie. Dużo. No i ładnie. Maszyna do szycia. Praw hobby. I takie sterowanie dają. Cały zestaw. Nici. Myślę, że sprawny. Zabytkowy miedziany wazon. Pudełko na samochodziki kolekcyjne. I tu mamy taką sprężarkę. Brak pasa. A mi się wydaje, że to do aerografii. Taka samodzielna. Porządnie. Cały worek świąteczne ozdoby. I takie lampeczki. Lampeczki chyba nawet działają. No. Fajna lampa. Ale baster, czy co to jest, nie wiem. Brak torszera, to się coś wymyśli z tego. I w tym pudełku mam ładowarki. Mam ich dużo, będę miał jeszcze więcej.